Kochani, chyba to jest dopiero na żywo, a wtedy mi się wydawało, że jest na żywo. Jak widzicie tutaj, co wam nagrywam. Tu, kochani, wszystko było kiedyś pole uprawne. Moja żona mi opowiadała, że to były ziemniaki, zboże. A teraz, jak widzicie, kochani, tu jest jedynie tylko las. Jak kiedyś oglądaliście samych swoich, jak to Paweł powiedział, ziemia bez człowieka dziczeje. I to prawda jest, kochani. Dziczeje. Moja folia. Tutaj wysiałem cebulę, co praktycznie mało co rośnie, bo jest naprawdę zimno. Tutaj poidło. O, przy poidle trochę może pszczółek lata. No nie lata, bo jest zimno. Bardzo zimno. Idziemy do moich uli. Pokażę wam, że tu się nic naprawdę nie dzieje. Nic. Zobaczcie, kochani. Pszczółki nie latają. Może jakieś pojedyncze, naprawdę pojedyncze. <clears throat> O! Ściana wschodnia na ulu. Pozdrawiam, Adam. Naprawdę się nic to nie dzieje. Mój dąb posadzony. Jabłoń. Idziemy tutaj. Tutaj takie rabaty zrobione na warzywa. Jedynie tutaj co jest posadzony, to jest czosnek. Chyba za późno. Tutaj lipa. Malutka. Zobaczcie. Przyjęła się. Tu jest następny dąb. A tu same krzary. O, widzę, że parę ludzi już jest. Pozdrawiam, Mario. O, pozdrawiam, Adam. Syndrom zbieracza. Tutaj, tak jak widzicie, tutaj z tyłu za mną. Oto część. Oto. Tutaj wziąłem od sąsiada. Sąsiad tego, ja żem sobie trochę to przesunął. Jest jak to jest, po prostu wygląda jak wygląda. Ja tego jakoś nie będę specjalnie ogradzał, bo to nie moje.
Zobaczcie, jak ja wyglądam. <laughs> 19 kwietnia, czapa i kurtka, bo tak jest u mnie tutaj zimno na Lubelszczyźnie. Kochani, no jest masakra. Powiem wam, kochani, trochę się tutaj motam, bo jak widzicie, to jest mój pierwszy live. Nie wiem, czy czytam sobie tutaj wiadomości. Mario coś napisał. Potrzebujesz tą ścianą ogrodniową. Pozdrawiam MR Agregat. Pozdrowionka. Adam jeszcze raz. Oglądać C. Jak widzicie, kochani, to pierwszy live mój. I może jakiś taki nie będzie za specjalny, bo nie umiem tego. O, kochani, to opał na zimę. Jak to u człowieka, który mieszka w mieście, ale na obrzeżach miasta. Palić czymś trzeba, tak? Dobra, kochani, to ja się rozłączam, bo naprawdę widzę, że parę osób jest, w sumie 6. Ja was, kochani, pozdrawiam jeszcze raz. Tak to wygląda u mnie z tyłu. Taki pierdolnik, ale się wszystko posprząta. A jeszcze was zapraszam na mój kanał, gdzie to jest, komentujcie, subskrybujcie. Jutro się wybieram na targ staroci do Lubartowa. Może coś to nagram. Cześć wam wszystkim.